Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z racji tego, że dzisiaj licznik na moim kanale przekroczył półtora tysiąca subskrypcji, zachęcam Was do obejrzenia kolejnej części z serii Q and A, czyli pytania i odpowiedzi. Mam nadzieję, że filmik się spodoba, a ja liczę na to, mam nadzieję, że z czasem publika tutaj wzrośnie, że będę miała więcej widzów na moim kanale. Trzymajcie kciuki, a tymczasem dziękuję Wam za wszystko i za to, że tak chętnie oglądacie moje covery. Moi drodzy, żeby nie przedłużać, od razu zacznę. Będzie krótko, zwięźle i na temat. Pierwsze pytanie. Czy dzięki kanałowi na YouTube ludzie czasem Cię rozpoznają? Tak, jak najbardziej. Wiele razy zdarzyło mi się, że ktoś do mnie podszedł z prośbą o autograf, o zdjęcie i to jest naprawdę bardzo sympatyczne, bo uwielbiam poznawać moich widzów. Kolejne pytanie. Czy śpiewasz pod prysznicem? O tak, jak najbardziej. Czym jest dla Ciebie muzyka? Moi drodzy, muzyka jest dla mnie wszystkim tak naprawdę. Ujmę to tak, muzyka jest dla mnie jak tlen, czuję, że nią oddycham, bo wiecie, śpiewanie i muzyka to część mojego życia, to moja wielka pasja i nie wyobrażam sobie życia bez niej. Kolejne pytanie, wolisz śpiewać spokojne czy wesołe piosenki? Moi drodzy, nie jestem w stanie udzielić konkretnej odpowiedzi na to pytanie, bo to zależy. Jeżeli jestem na przykład w melancholijnym nastroju, to mogę śpiewać smutne, powolne ballady, a jeżeli rozpiera mnie energia, wiecie, to wtedy lubię śpiewać radosne i skoczne, taneczne piosenki, więc to różnie bywa. Następne pytanie. Od ilu lat śpiewasz? Moi drodzy, jak wiecie, śpiewam od zawsze, od dzieciństwa. Już za młodych lat miałam taki mikrofon prowizorkę i wiecie, la la la, cały czas coś pod nosem nuciłam, więc śpiewam od zawsze, odkąd pamiętam. Kolejne pytanie. Czy lubisz zwierzęta? Ja nie lubię zwierząt, ja kocham zwierzęta. <laughs> Są cudowne. Po prostu tacy nasi przyjaciele, można powiedzieć. Ja mam kota o imieniu Kitty, taki uroczy, cudowny, po prostu wszystko bym dla niego zrobiła. A niestety widzimy w internecie, jak ludzie czasami takie bestie, można powiedzieć, krzywdzą zwierzęta i tego nie jestem w stanie pojąć, jak tak można. Nie wiem. I ostatnie pytanie. Gdybyś mogła odwiedzić wymarzone miejsce na świecie, co by to było? Moi drodzy, myślę, że to Miami. Zawsze marzyłam o podróży do U S A, do Los Angeles albo na Florydę, więc myślę, że jak najbardziej w to miejsce chciałabym się kiedyś wybrać i mam nadzieję, że los pozwoli mi odbyć podróż w to wymarzone miejsce. Byłabym mega szczęśliwa. Przepraszam bardzo, to było przedostatnie pytanie jeszcze, to jest ostatnie. Jak nazwiesz swój styl? Moi drodzy, jeżeli chodzi o mój styl ubierania, to przede wszystkim luz i wygoda, żebym ja się czuła dobrze. Na przykład koszulka, bluza, leginsy i adidasy. To jest taki mój styl, wiecie, wygodny, luzacki i czuję wygodę przede wszystkim. Jeśli chodzi o jakąś tam biżuterię, no to wiadomo, jakieś kolczyki, wisiorek i to tyle. Ja na przykład nigdy nie nosiłam sukienek, szpilek, to nie mój klimat, to nie moja bajka. Ja sobie mogę obejrzeć na przykład magazyn o modzie, co projektanci tam uszyli, ale to nie dla mnie tak naprawdę.
Luz i wygoda przede wszystkim. Moi kochani, dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Mam nadzieję, że się spodobało i liczę na to, że w przyszłości będzie więcej filmików z serii pytania i odpowiedzi. A tymczasem dziękuję za uwagę i proszę o łapkę w górę.
Like me, gone forever when you say goodbye. Hey, all you have to do is stay, hand me in the palm of your hand, then why you have to go? Wiem, że odnajdziesz mnie, za horyzontem czeka sen. Trzeba nam ciągle biec, nie poddam się już. You and I were beautiful like diamonds in the sky. Eye to eye. Pogubiona w snach, blaski mrok, co więcej miałam dać. Uuu, to moja tajna misja. Uuu.